Od chwili śmierci Krystiana cała żużlowa Polska pogrążona jest w żałobie. Kibice Tarnowskiej Unii codziennie o godzinie 20 zbierają się na wspólną modlitwę pod bramami Stadionu Miejskiego w Mościcach.
Pierwsze co, to myślałem, że to jakiś głupi żart. No ale sprawdzam wiadomości i niestety prawda. W szoku jestem. Zaczynałem chodzić na żużel jak Marcin Rempała jeździł na Unii. No i no nie wiem. No nadzieją był Krystian dla polskiego żużla, bo no widać było, jaki ma talent i potencjał.
Nie mogliśmy tutaj nie wstąpić, przejeżdżając tutaj obok. I będąc na meczu i znając szczegóły całego zdarzenia, po prostu był to nasz obowiązek. Jest to dla nas wstrząs, cała rodzina, w ogóle moja mama, dziadkowie, wujkowie, wszyscy są wstrząśnięci tym faktem.
Jeszcze w sobotę, chwilę po tragicznej informacji, kibice Rowu Rybnik spontanicznie zapalali znicze przed bramą rybnickiego stadionu i w parku maszyn.
Nikt nie przychodzi na stadion, żeby oglądać, jak się dzieje tragedia, nie? No, smutne to jest, szkoda chłopakom.
Liczymy bardziej na dobry występ, a nie na taką tragedię, która się odbyła teraz. Jest wszystkim przykro tutaj z Rybnika. Nie powinno go być. Nie powinno być dopuszczenia takich rzeczy, jak się stały, no.
To była tragedia, to było straszne. Straszne, mówię, no właśnie jeszcze żeśmy siedzieli naprzeciwko tego pierwszego wirażu, nie?
Pamięć Krystiana uczczono także w Lesznie. W niedzielę ponad setka kibiców i mieszkańców spotkała się pod pomnikiem Alfreda Smoczyka.
Stwierdziłyśmy, że musimy tutaj być. No, jesteśmy wstrząśnięci, nie wiem, co czują rodzice tutaj Krystiana. Trudno mi jest powiedzieć, też mam syna i trudno powiedzieć.
Tak zobaczyłam to zdjęcie, które tam leży wśród znicz, to aż popłynęły mi łzy. Jestem w szoku.
Sami zawodnicy wspominają Krystiana jako świetnie zapowiadającego się żużlowca i przede wszystkim dobrego kolegę.
Spotykamy się wiele razy w sezonie i witamy się, rozmawiamy ze sobą, ścigamy się. No ale mimo wszystko szanujemy siebie jako ludzi i no bardzo żałujemy, tak? Tym bardziej, że Krystian był bardzo fajnym chłopakiem. 18 lat i bardzo trudno to przeżyliśmy.
Znaję się z Krystianem bardzo dobrze. Kolegowaliśmy się, no, chociaż tak mogę oddać mu hołd i jakoś go przypomnieć. Myślałem, że wszystko będzie ok. Modliłem się za niego codziennie od dnia wypadku. Liczyłem na to, że da radę i że po prostu wyjdzie z tego, jeszcze nie raz będziemy się ścigać. Ale gdy dowiedzieliśmy się o tej informacji przed treningiem, no to zapadła cisza i na pewno nikt się nie spodziewał, że tak to się skończy.
Informacja o śmierci Krystiana wywołała ogromne poruszenie w świecie sportu. Za pośrednictwem mediów społecznościowych młodego żużlowca żegnali koledzy z toru i przedstawiciele innych dyscyplin. W walkę o życie Krystiana zaangażowane było całe środowisko żużlowe. Za okazaną pomoc i wsparcie dziękował prezes Unii Tarnów Łukasz Sady.
Niestety przegraliśmy walkę o Krystiana Rempałę, walkę, którą podjęliśmy natychmiast, a która trwała nieustannie przez 6 dni i 6 nocy. Widać, ktoś w górze miał inne plany. W imieniu swoim własnym, jak i całego klubu chciałbym serdecznie podziękować wszystkim, którzy razem walczyli. Dziękuję kibicom Czarnego Sportu za modlitwę, dobre słowa dla Krystiana i jego rodziny, kierowane za pośrednictwem wszelkich dostępnych współcześnie mediów, a także za konkretną pomoc z ich strony.
Pamięć Krystiana Rempały będzie uczczona podczas niedzielnych spotkań PGE Ekstraligi.
Ósma runda PGE Ekstraligi odbędzie się bez oprawy artystycznej i muzycznej. Przed prezentacjami meczów odbędzie się uczczenie pamięci Krystiana Rempały poprzez minutę ciszy. Program zawodów, który będzie wydany w Tarnowie, będzie zawierał specjalne wspomnienie Krystiana Rempały, w tym m.in. bogaty materiał zdjęciowy zawodnika od dzieciństwa aż do czasów współczesnych.
Także drużyna Stali Gorzów swoją jazdą chce uczcić pamięć Krystiana.
Na pewno ta niedzielna kolejka będzie tutaj dedykowana rodzinie Rempałów i Krystianowi, który odszedł od nas i jesteśmy z nimi. Składamy oczywiście kondolencje.
Chcemy, żeby te zawody były ostre, dynamiczne, ale w walce fair. I wiadomo, żużel jest sportem bardzo dynamicznym i nieprzewidywalnym, ale mam nadzieję, że zawodnicy na tyle będą rywalizować, że wszystko będzie fair i wynik padnie na torze i oby bezpiecznie tak do końca sezonu.
A nie. Krystian Rempała miał 18 lat. Był jedną z nadziei polskiego żużla. Niestety nigdy już nie będzie dane nam podziwiać go na torze. Cześć jego pamięci.